Przywitajcie widzowie w kolejnym odcinku na tym kanale i kolejnym odcinku z Hyperem. Przywitaj się.
Siema.
Słuchajcie, dzisiaj testujemy, bo już ja trochę nie grałem w Fortnite, trochę też nie było odcinków. I teraz chcieliśmy zrobić, był nowy update, w którym dodali jakby taką gitarę, którą można latać. I pomyśleliśmy z Hyperem, że to będzie bardzo fajny odcinek, żeby nagrać. Niestety tą gitarą nie da się eliminować, więc nie zrobimy całego odcinka jakby gitarą. Ale będziemy chcieli na koniec zrobić skybase'a i z tą gitarą po prostu jakoś może wygrać. Zbierzemy leczenie, zaczynajmy. Dobra, słuchajcie widzowie, nasz plan jest taki jak zwykle, czyli slajdy. I słuchajcie, mamy dla was też ogłoszenie, że zrobiliśmy jakby klub w Brawl Stars. Nazywa się Ultimate Hyper. Hyper, powiedz coś więcej na ten temat ogólnie tego właśnie.
Jakby pisze się Ultimate.
Ultimate Hyper.
Hyper. Hyper, hyper.
No i ogólnie zrobiliśmy taki właśnie klub i chcemy, żebyście właśnie dołączyli na niego. Nikogo nie będziemy wywalać, no chyba że będzie obrażał innych. No to już inna sprawa. Ale ogólnie was wszystkich przyjmujemy, nie ma jakichś losowań i tak dalej.
Ale wymagane są pucharki 5000.
Tak. Więc no cóż, musieliśmy taki limit zrobić. Niestety był wymagany. Ale dobra. Mam nadzieję, że was będzie dużo. Ogólnie Hyper ma bardzo dużo też pucharków, więc myślę, że też was to zachęci. Ja to tak mam średnio, no bo... No dobra, więc no zaczynajmy. Lecimy na tą gitarę. Nasz plan jest taki, żeby później lecieć na Nitrodrom. I później jakby, bo my zawsze robimy tak w odcinkach, że lecimy na ten Nitrodrom. No i później jakoś tak się to układa, że może poszerzymy tych medalionarzy. Ogólnie Hyper bierze mityki, no i medaliony, bo ja będę miał tą gitarę i właśnie, bo nie da się mieć dwóch gitar, słuchajcie. Niestety nie da się. Hyper, już weź tą gitarę stamtąd. Ty mi dasz ją.
Weź sobie, weź sobie. Mhm.
Dobra, dzięki.
Weź sobie.
No i ja też muszę jakieś bronie wziąć. No samą gitarą no nie da się jakby, na pewno, nie da się nią po prostu eliminować. I to najgorsze jest. Ja już trochę się nią chwilowo nagrałem.
No chyba, że tym atakiem byśmy mogli eliminować, ale nie wiem, czy się nim da.
No, też nie wiem.
Napiszcie w komentarzu, bo my nie próbowaliśmy jakby.
Ale trudno trafić.
No trudno, trudno, więc akurat mam go, gdzieś na tyłach jest.
Wiem.
Teraz w las.
Tutaj?
Poczekaj, wystraszymy go może. Lecę.
Travis Scott, Travis Scott. Cztery.
O kurde, buduje się jakoś.
Jednego zabiłem.
O kurde, dostał kryta. Dostał. Ma na minusie. Dead. Super.
Dobrze, dobrze. Weź mnie ulecz.
Dobra, już.
Dobra, Travisa zabiliśmy. To pozbierajmy może trochę matsu.
Lecz.
A i od razu idziemy, ale ja chciałbym się uleczyć.
Ale tak, no Hyper byś musiał się uleczyć. Ja to wiesz, ja to mogę szybko. Bo raczej ja nie szybko uleczyć, tylko szybko mogę się przetransportować, no bo ja mam gitarę.
Jestem, dawaj.
3, 4.
Dobra, to ja lepiej to zabram. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Mam chłopa. O, ma rękawice. Dead, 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 dead.
Dobij.
Dobija, dobija. Już dobijam. Dobra, nie, nie ma co.
Weź pomocy.
Biją?
Ała!
Kto cię zabił?
Nie wiem.
Jak coś, to uciekam.
Typy tam są. Tak, tam ci sami.
Dobra, patrzymy, czy to likwiduje.
Nie radzę. Nie mają auta.
O kurde. Aha. A widzowie, było blisko. Słuchajcie, widzowie, my postanowiliśmy z Hyperem, że polecimy znowu na slajdy, ale nie lecimy niestety na medalion. Będziemy się starać fragować, bo Hyper powiedział, że będzie to dla nas jednak trochę utrudnienie, bo będziemy mieli ten okrąg. Do tej pory nie wiemy, czy tą gitarą da się fragować, ale słuchajcie, no nie, bo to by było za trudne po prostu, bo tą gitarą nie da się wycelować, dosłownie nie da się. Ja próbowałem w ludzi, no w ogóle nic, prawda Hyper? Hyper potwierdzi.
No tak, to prawda.
W ogóle,
A ja od razu dostałem fioletową kuszę.
ale dostałem od razu, jak to się nazywało? Nuke Cole? Nie wiem, jak to powiedzieć.
A ja też dostałem.
Nuke Cola. Dobra, mówimy na to Nuke Cola.
Ja mam szampana.
Dobra, ty jedź.
Dużo.
<laughs> Zrobimy i wylejemy na siebie tego szampana, jak wygramy.
On tak.
Hyper dobrze myśli. Siu! A. No sami widzowie mi... Mam ludzi. Jeszcze lepiej. Stary, mam ludzi.
Idę, idę, idę.
Strzelam minus 24. Ten white, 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 ten biały white. Crack, white, dead, jeden dead. Dead, a kurde. Dobra.
Dobra. Ej, oni nie są źli.
Gitara. Poczekaj. Gitarą.
No nie, dawaj.
Gitara. No widzicie, widzowie, no tego się nie da gitarą. Kto cię zabił? Gdzie chłop jest?
Tutaj jest, tutaj jest.
Ja mam strasznie dużo, jakby 1v1. No nie, no ten co się... Kurde no. Ten jedyny co się wspina. Nie. Widzowie, robię coś głupiego. To jest strasznie głupie. Nie patrzcie na mnie.
Ej, leci twojego teammate'a tutaj jest. Nie, dobra, to ja nie wiem.
Crack dead!
Brawo!
Crack. Dobra, bierz.
Dobra.
No chyba, że pozwolicie mi... Dobra, albo nie, dobra, nie, nie, nie. Dobra, widzowie, wybaczycie mi to. A dobra, zapomnieliśmy o aucie. Ja naprawdę, ja widzowie dzisiaj mam jakąś odklejkę normalnie. Ja wam mówię. Ja nawet zapomniałem, że auto istnieje. Stare chyba czasy normalnie Fortnite'a mi się przypomniały, kiedy jeszcze aut nie było. A, stare te dobre, piękne czasy.
Dobra, to zróbmy tak, że ty będziesz budował skybase'a, a ja wjeżdżę autem.
Dobra, dobra.
Tylko ostrożnie!
<laughs> Widzowie, to jest szalony odcinek.
Tylko że ostrożnie.
No.
Dobra, musimy ustalić, gdzie zaczynamy.
No ja bym myślał, że tak top, nie wiem, o kolejnym medalionarzu. Jest niedobrze, jest.
Nie, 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 dobra, spadam.
No a kurde, no bugi, bugi! Widzieliście sami, że normalnie ja go zabiłem, no i jakby powinienem go zabić, no kraka mu sprzedałem, no wszystko, no. Ja nie mogę.
Dobra, zostawiam auto.
Ja nie mogę. Wyżej medal.
O! Wyrzucam!
Pójdź po moją kartę, bo...
Okej. Ej, no właśnie.
Ale nie w medalistów, co ty się pakujesz w nich?
Ale i tak pójdę do strefy.
Dobra, są tam, oni tam są, widziałem ich. Widziałem ich kątem oka.
Gdzie?
Tam na dole, nie idź tam. No idź po mnie tam, ale nie tu na dole, tylko już poszli dalej, no dawaj.
Dobra.
Macie te takie filmiki, co z tą strefą i tak daleko. To Hyper teraz robi. Ja akurat z walką ze strefą ogólnie nigdy nie. Nie wzięli tego. Bierz to.
Oni są głupi.
Bierz to, stary.
Jakie auto!
Ja nie mogę, jaka fura. Ogólnie teraz w sklepie jest to ten Lamborghini, ale nie stać mnie.
To jest bardzo ładne.
To jest ładne, ale Lamborghini najładniejsze. Kurde no. Szkoda, że nie ma Ferrari. Gitara, ale to później, później, później.
Nie usłyszą. A dawaj do boksa idź mojego.
Stary, strzelają do mnie.
Dam ci gitarę. Masz gitarę.
Strzelają, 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 ja uciekam.
I używaj ją! Jak najszybciej! Mordo! Dobra. Do strefy. I do auta tego, tego, tego.
Ja nie zdążę, to jest... Ta gitara jest dziwna. Co jest? Jakby nie wiem, ale moim zdaniem widzowie, zostawcie lajkę i waszym zdaniem po prostu te auta są trochę też takie niefajne, bo po prostu każdy się bije o te auta, ten kto ma auto, to po prostu wygrywa i tyle.
Dobra, i tak wysiadam. Ten wygrywa grę.
Ta, to jest prawda, my teraz na stówę nie wygramy, na stówę, bo po prostu nie ma...
Ej, gitara tu leży!
Dobra, nie wnikam.
Mam gitarę!
Nie wnikam, widzowie, my o tym nie wiedzieliśmy.
Jak nikt tutaj... Jak na pewno ktoś tu poleciał, co nie? Ale jak w ogóle nie wzięli gitary?
Ale nie wiem, bo przez ludzi ta gitara jest dosłownie niczym. Jakby oni jej nie doceniają, kompletnie.
Nie jest potrzebny metal chyba tak bardzo. Jakby na koniec gry oczywiście.
Metal, no możemy... Wiesz co, jest tu ta góra, jest, nie jest w strefie ta góra. Stary, robimy już na maksie od razu.
Czuję się jak król. Ale tam jest max size.
No tam wiem, to jest już tam maksa. I dobra.
Pochillujmy bombę.
Stary buduje.
No dawaj.
To się trzyma.
Dobra, to zostań tu. Chwila, da się budować? Nie, to weź tutaj bądź. Mordo.
Dobra. Ale nie, bo ja tam stoję.
Ja zróbmy tak. Tak.
Ale tak rób.
Spoko.
Nie zauważą nas. Na pewno mniejszy obszar.
<laughs> Ale my na max high'u budujemy to. Kolapsuję.
Ej, kolapsują, skolapsowali. Lecę na tego launchpada tutaj na Matsaja.
Nie no, nie gadaj. Jesteśmy w następnej zonie.
Skolapsowali.
Prawie, prawie. Hej.
Stary, robimy to.
Tam jest.
Słuchajcie, widzowie. O kurde, strzelają, strzelają. Co za bambiki.
Gitara.
Musimy się utrzymać, stary. Strefa, strefa.
Dawaj jeszcze tutaj budujemy skybase'a.
Nie, ja już do top 5.
Ja buduję skybase'a.
Ja się kryję.
Challenge trzeba przestrzegać. O nie, spadłem.
Masz? Dobra. Ja się kryję. Stary, idę połowić rybek. Słuchajcie, widzowie, to jest naprawdę.
Stary, nie, bo oni tu idą. Strzelają mnie. 2 na 2 jest. A nie, 2 na 1 na 1.
Od kiedy?
Ale oni mają medaliony.
Ale to jest przewaga już. Dobra, jakaś broń. Byle, że nie było broni.
No ale jak mają medaliony.
Kurde no. A my też nie mamy za...
Ej, laserują mnie.
Tu są. A ja mam 0 maców. Stary, uciekam.
Nie idź do mnie. Gitara. O! Ole idealnie!
Ale timing. Nie, razem grają, razem. GG, GG widzowie.
Jeszcze.
<coughs> GG.
Oho! Dobra.
Razem grają. Widzowie, staraliśmy się. Challenge był trudny.
Dobra, jeszcze nie mów, że nie.
Sposób hype. Jeśli to, stary, wygrasz, kupuję ci emotkę.
<laughs> Dobra.
Tylko 2L będę musiał zrobić. Ale stary, musisz wygrać.
Oni są razem. Kurde.
Jak Hyper wygra, kupuję mu emotkę. Dostaję! Nie no, ja nie wierzę. Jak Hyper to wygra, to jest...
Nie.
Ale mała strefa, to już nie twoja wina, no. Ale my już nie masz maców.
Zero mat.
No właśnie.
Zero mat.
Nie, oni solo grają.
Dobra, ale zero mat. A nie!
Ajajaj, oni grali solo, no cóż. Zdarza się, mieli rękawice, słuchajcie.
Ale oni się w ogóle nie bili, dosłownie.
No dosłownie. No cóż, słuchajcie. Nam się w tym odcinku trochę nie udało. Jak będzie bardzo dużo lajków pod tym filmem, to robimy taki odcinek, że ja sabotuję wygraną Hypera. Czyli będziemy grać, ale będę mu utrudniał życie. Po prostu, zwyczajnie będę mu utrudniał życie.
O nie.
Jak będzie pod tym odcinkiem, dajmy tak na to 6 lajków. Ok? To robimy właśnie taki odcinek. I właśnie bardzo byśmy was prosili o te lajki, bo bardzo dużo właśnie czasu poświęcamy na ten content. Wiemy, że nie było przez parę dni tego. No, zrobiliśmy sobie małą przerwę, ja miałem problemy z internetem, nie chciałem wam pokazywać ogólnie, jak po prostu przerywa mi całą grę i mnie normalnie przenosi co chwilę. Więc dlatego nie było odcinków. No ale słuchajcie, nie udało się trochę w tym challenge'u. Zobaczymy, co będzie w kolejnym. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.